Cześć wszystkim, witam po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj będzie nagranie dotyczące diety. Kto tutaj jest stałym bywalcem, pewnie kojarzy, że niedawno nagrałem taki materiał, który zatytułowany był ile kosztuje dieta kulturysty, ile kosztuje moja dieta, ile mnie to dziennie wynosi. Także dzisiaj nagram coś podobnego, tylko że z takim utrudnieniem. Co to znaczy? Zobaczymy, czy jestem w stanie utrzymać dietę zmieścić się w takiej samej kwocie, w takim samym makro, nie wchodząc do kuchni, czyli z gotowych produktów, gdzie tylko do dyspozycji mam sklep spożywczy. No i zobaczymy, czy jest to możliwe, żeby właśnie taką dietę utrzymać. Też tutaj od razu sprostuję, że nie chodzi mi o to, żeby nabić na ślepo jakieś byle jakie makro z byle jakich produktów, tylko żeby to było oczywiście, żebym się zmieścił cenowo tak jak w poprzednim materiale, czyli tych 36 zł, z tego co pamiętam, żeby to było jak najbardziej pełnowartościowe, no i przede wszystkim bez gotowania, tak? Bo powiedzmy, ustalmy, że do dyspozycji mamy tylko widelec, żeby ewentualnie coś tam zjeść. Także nagram taki materiał, pokażę, mam nadzieję, że mi się to uda i udowodnię, że nie musimy wchodzić do kuchni, żeby trzymać dietę, czy jesteśmy gdzieś na wyjazdach, delegacji jakiejś bądź gdziekolwiek. Jest to po prostu łatwe. Myślę, że tutaj skorzysta wiele osób takich początkujących, moich też podopiecznych, którzy często właśnie szukają jakiejś wymówki w stylu, a ja jadę tutaj i tam, także nie będę trzymał diety. No. <laughs> W sumie dla osób początkujących może być to naprawdę utrudnienie i taki mogą mieć sposób rozumowania. Wiadomo, że my tam kulturyści, co dłużej w tym siedzimy, wiemy, że jest to żadna przeszkoda i w dzisiejszych czasach z dostępem do takich produktów jest to naprawdę proste. Także co? Ja zabieram się, ubieram się, znaczy już jestem ubrany, zakładam buty, no i jadę do sklepu i pokażę Wam, co tam kupię, dokładnie z omówieniem cen, wszystkiego, posiłek po posiłku, także sprawdzajcie.
Dobrze, ja już wróciłem z zakupów. Sorry, że się tak schylam, ale jak się wyprostuję, to mi utnie głowę i nie będzie mi widać. Dlatego jestem pochylony. Całość zakupów wyszła mnie 30 zł i 6 groszy, czyli jeszcze 6 zł taniej niż na poprzednim materiale, gdzie sam gotowałem, a tutaj w ogóle nic nie będzie gotowane. Pokażę Wam to tak mniej więcej, jak to wygląda. O, tak z daleka. Bo już sobie to poukładałem posiłkami. No i co? Z boku będzie gdzieś tutaj paragon, żebyście cały czas mieli wgląd, czy tutaj oszukuję, nie oszukuję, żeby tam nic nie było. Także jedziemy. Pierwszy posiłek jest to tuńczyk w oliwie plus kajzerka. To jest mój taki pierwszy posiłek. Oczywiście mogły być tutaj, dla mnie mogłyby tu być parówki, na przykład drobiowe czy inne. Dla mnie to nie problem zjeść parówki zimne, tam nie jestem jakimś pieskiem francuskim, że muszę mieć wszystko podgrzewane, ale wiem jacy są ludzie, także zaraz by tu padły komentarze, że parówek się zimnych nie je, także zdecydowałem się na tuńczyka plus bułka i tutaj mamy fajny pierwszy szybki posiłek. Drugi posiłek, ja ćwiczę po drugim posiłku, jest to posiłek przedtreningowy i tutaj wybrałem dwa jogurty Skyr, 0% tłuszczu. Oczywiście wszystkie zakupy były robione w Biedronce i do tego dwie bułki po 65 gram. To jest posiłek przedtreningowy. Wiadomo, co do tych skyrów. Ja podchodzę w ten sposób, że raz dziennie klientom zezwalam, jedzcie sobie, nie ma problemu. Ja na co dzień w ogóle tego nie jem, po prostu, no po prostu nie jem. O. <laughs> Ale zawsze mówię, żeby to stanowiło dodatek, a nie bazę diety, więc żeby ktoś się głównie nie opierał na tego typu właśnie jogurtach, jak takich przetworach, no bo nie oszukujmy się, nie jest to jakieś fantastyczne źródło białka, ale zawsze jest to lepsze niż tam powiedzmy jakiś syf. Trzeci posiłek jest to posiłek potreningowy.
Tutaj mam filet wędzony z kurczaka. Całe opakowanie ma tutaj 600 gram, także po 300, bo będzie w następnym też posiłku. Proszę, filet wędzony. Do tego paczka wafli cienkich, bardzo lubię te cienkie. I jakieś warzywo, też żeby się ktoś nie przyczepił, a gdzie warzywa. Także to jest właśnie kolejny posiłek. Kolejny posiłek, następny <laughs> posiłek to jest identyczny, czyli znowu wafle, z tym, że tutaj jest połowa paczki, bo ja spożywam 50, 40 węglowodanów w kolejnym posiłku, czyli tutaj połowa takiej paki wlatuje. Do tego również warzywa. No i zostaje nam 50 gramów wafli, także całej paczki nawet tutaj nie zjadamy. I ostatni, piąty posiłek jest to twaróg chudy, banan oraz zalane ponownie skyrem jagodowym. To jest na ostatni posiłek. Myślę, że też bardzo fajny, smaczny i wszystko się tutaj zgadza. Makro na dole Wam wyskoczy. Oczywiście tutaj makro nie jest do końca takie idealne jak w poprzednim materiale, że wszystko się co do grama zgadza, ale ja w ogóle nie mam takiego podejścia co do diety, że wszystko się musi zgadzać co do grama, tak. I też tutaj radzę nie wpadać w taką skrajność, że jeżeli mamy powiedzmy pewnego jednego dnia zjeść 300 gramów białka, zjemy 285, no to już jest dzień stracony. No nie jest to dzień stracony, gdybyśmy mieli w ten sposób podchodzić do wszystkiego tak aptekarsko, no to naprawdę na dłuższą metę daleko nie zajedziecie, a po prostu nie da się tego tak wyliczyć, tak? Musiałbyś, nie wiem, siedzieć przy stole, się nie ruszać cały dzień i twoje zapotrzebowanie byłoby cały czas takie samo, a wiadomo, raz pójdziesz do sklepu na nogach, raz wyrzucisz śmieci, drugiego dnia nie wyrzucisz, trzeciego dnia musisz komuś coś przenieść, pomóc przenieść, także ta kaloryka, wydatek energetyczny jest cały czas taki sam, więc nie schizowałbym się tutaj do typowo takich cyferek i skupiał się głównie na tym, no bo naprawdę to nie na tym polega i prędzej czy później nam głowa sfiksuje. No. Także widzicie, 5 posiłków, moim zdaniem dobrych jakościowo, pod walory smakowe, wiadomo, tutaj można polemizować, ale kto mnie zna, no to wie, że już mnie plecy bolą od tego schylania się. Prostownik, masa, uroki masy. Kto mnie zna, no to wie, że mi tam wiele do szczęścia nie trzeba. Także takie produkty jak najbardziej myślę, że tutaj są dla mnie smaczne.
Też pod względem jakościowym bardzo dobre. No i co? Wiadomo, oczywiście można by to zrobić, jeżeli ktoś nie patrzy na ceny, ale tutaj ten materiał głównie się opierał na tym, żeby ta była cena zbliżona do poprzedniego materiału. Ale jeżeli ktoś tutaj oczywiście nie patrzyłby na cenę, no to można iść na całość, brać, nie wiem, łososia wędzonego, są teraz na gotowo w Biedronce, czy tam w innych sklepach, od razu gotowe do spożycia i inne produkty, tak. Nawet jest w sushi jakieś pseudo takie, co prawda średnio to dla mnie tam smakuje w tej Biedronce, ale też jest takie sushi. No i dużo jest ogólnie, można by to było wymieniać tych produktów, multum, też są płatki kukurydziane, które też stricte otwieramy nawet z skyra pitnego i zalewamy te płatki i też już jest gotowy posiłek. No, także tak to wygląda. Myślę, że tutaj paru osobom udowodniłem, że to jest po prostu bardzo proste. Trzeba wiedzieć, interpretować dobrze dietę, czytać etykiety i naprawdę gama, wachlarz tych produktów jest bardzo szeroki, z których możemy korzystać i nie jest to ograniczone do przysłowiowego ryżu, brokuła i kurczaka. Tylko na wyjeździe, jak widzicie, też sobie można radzić. Oczywiście jak ja gdzieś jadę na 2-3 dni, to sobie gotuję do przodu, tak? Gotuję do przodu i z tym nie ma problemu. Problem jest, jak już na przykład ktoś jedzie na tydzień lub dłużej, tak? No to już musi właśnie w ten sposób się tutaj posługiwać, no bo raczej wątpię, żeby ktoś gotował na tydzień do przodu, bo to by było bardzo dużo tych pojemników, no i byłoby to czasochłonne i przede wszystkim no, ciężkie w organizacji. Także ode mnie to tyle. Napiszcie, czy Wam się materiał podobał, czy macie jakieś zastrzeżenia, może coś tutaj źle powiedziałem. No i co? Subskrybujemy kanał, łapka w górę, komentarz zostawcie i widzimy się w kolejnym materiale. Dzięki i cześć.